Cześć widzowie! Dziś na warsztat bierzemy jeden z najbardziej wyjątkowych samochodów w historii, którym jest Renault Avantime. No to zapraszam do oglądania.
Let's go!
Zacznijmy od tego, że auto jest trzydrzwiowym minivanem o wyjątkowo awangardowym designie. Nawet drzwi nie tyle się tutaj otwierają, co odsuwają. Wnętrze jest eleganckie, ale niezwariowane. Choć dobre wrażenie robi tu też szklany dach. Ogólnie to bagażnik, mimo dość nietypowej pokrywy, jest dość pojemny. Auto napędzał najprawdziwszy silnik V sześć. Niestety Avantime ma spore problemy z elektryką. Mimo to nadal da się lubić te auto, bo prowadzi się nad wyraz pewnie. W sumie ta renówka jest idealnym autem dla ludzi, którzy nie lubią crossoverów. Naprawdę szkoda, że Avantime'a produkowano zaledwie dwa lata. Lubię, kiedy w motoryzacji wychodzi się poza utarte schematy, powstają dzięki temu świetne projekty, takie jak Renault Avantime.